Cześć. Dzisiaj szybko, bo sprawa jest prosta. Przecier pomidorowy. Potrzebne nam są pomidory. Ja używam pomidorów z gatunku Lima. Uważam, że są najlepsze. Myjemy, obcinamy końcówkę. Ewentualnie gdyby były jakieś nieładne elementy na pomidorze, to też je oczywiście usuwamy. Kroimy sobie w jakąś kostkę, bez różnicy, jeżeli chodzi o wielkość. Wrzucamy do garnka. Jeśli macie sokowirówkę lub wyciskarkę do soków, to ją użyjcie i do garnka po prostu wlejcie sok. Garnek stawiamy na średnim ogniu i gotujemy pomidory aż do momentu, kiedy się rozpadną, czyli mniej więcej godzinę do półtorej. Jeżeli nie używaliście sokowirówki lub wyciskarki do soków, no to macie taką sytuację jak ja w tym momencie po półtorej godzinki. Trzeba teraz tą pulpę przetrzeć przez sito, żeby został nam sam sok. Przecieramy aż do momentu, kiedy w sicie zostaną nam właściwie same nasiona i skóry. Jedyne, co nam pozostaje tutaj jeszcze, zanim zapakujemy to wszystko do słoików, to doprawienie. Doprawiamy tylko w tym momencie, dopiero w tym momencie, dlatego że nie wiemy dokładnie, jak dużo uzyskamy tego przecieru z naszych pomidorów. Jedne gatunki są bardziej soczyste, drugie mniej, jedne się lepiej przecierają, drugie gorzej. Z sokowirówki wyjdzie inaczej, z wyciskarki wyjdzie inaczej. Ja miałem 11 kg pomidorów, udało mi się z tego wycisnąć około 8 litrów przecieru. Ile doprawiamy? Musimy czymś to zakonserwować, więc obowiązkowa jest sól. I soli jest 5 gram na litr tego naszego przecieru. Czyli w moim przypadku będzie to 40 gramów. Jeżeli mielibyście mniej, no to na litr daje się mniej więcej szczyptę pieprzu. A w związku z tym, że już tego i trochę tych litrów jest, no to wyjdzie mniej więcej taka płaska łyżeczka. I teraz opcje, które możecie zastosować. Można tutaj dodać oregano lub bazylię, która jest takim sztandarowym połączeniem z pomidorami. Natomiast taki patent z tym, jak podnieść wartość smakową pomidorów i dotyczy to cynamonu.
Cynamon jest bardzo mocną przyprawą, dlatego dajemy jej niewiele, tak żebyśmy nie mieli cynamonowego smaku tutaj, ale żeby on dał nam tutaj trochę takiego kopa dla tego naszego przecieru. Kolejną sprawą jest sprawdzenie, czy to, co tu mamy, jest odpowiedniej gęstości. Jeżeli wyszłaby Wam tutaj po prostu pomidorówka, taka rzadka, no to trzeba podtrzymać to jeszcze na ogniu, żeby odparowało i żeby zgęstniało. No i teraz można napełniać już słoiki. Na wierzch można polać tutaj trochę oliwy, żeby jeszcze dodatkowo zabezpieczała. Pasteryzacja w garnku. Na dole ściereczka, na ściereczce słoiki i zalane mniej więcej pod pokrywkę ciepłą wodą, nie gorącą, nie zimną. Doprowadzamy do 80 stopni, 15 minut i zostawiamy do ostygnięcia.